Witam Was bardzo serdecznie w Let's Play Mount and Blade Ogniem i Mieczem Dzikie Pola. Tak, pewnie na początku mieliście okazję widzieć intro, chociaż nie wiem, czy je zrobię jeszcze, ale chyba tak. Zacząłem właśnie stworzyć takie graficzne rzeczy, czy tak powiem oczywiście, jefremowo. Dziś otóż zrobimy sobie jakiś quest mm, i może jedną bitwę stoczymy z jakimiś, o na przykład tymi łupieżcami. Yy, dobra. Jeśli coś słyszycie w tle, to już przepraszam. Ale porozma- porozmawiajmy ze starostą. No to moja koszatniczka. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. To jest coś typu jak chomik, coś takiego. Tylko że one żyją w Ameryce Południowej, w Chile. No i na kółeczku tam biegnie. No i stuka o szybę, bo jest akwarium. Czekajcie. Cięcie, bo chcę to jakoś ogarnąć. Dobra, cięcie. Dosłownie to było pięć sekund, nie wiem. Dobra, ym, nie potrzebujecie pomocy. Niepokoję was za coś. Nie, no to, to trudno, nie chcą jak... Nie chcą, to trudno. To zrobimy sobie questa od jakiegoś... Dobra. A, ucieka przed nami. Dobra, to zostawimy ich. Pójdź, idź po ten... Zrob... No. Zrobimy wyprawę do Kurska. Księstwo Moskiewskie. Zobaczmy, jak tam. Hmm, tak. Spotkanie, tak, kontynuuj. Dobra. Mm. Znamy się. Złomie emerytariusz, tak? Jest pewna sprawa, w której mogę być sęk w tym, iż łotr o imieniu Rurk, Rurk Krzyżak zabił jednego z moich ludzi i ukrywa się od tej pory pod, przed katem. Nie mogę dopuścić, by uniknął kary, dlatego wyznaczyłem nagrodę za jego życie, że już ukrywa się w swoich krewnych. Jestem na, na Taurosa. Aha, dobra. Spoko, lubię takie właśnie te. Uwielbiam takie rzeczy, takie questy. Informacje. Po śladach zbiega. Pokaż na mapie. Daleko to jest? No, ale nasz kolega się daleko wy wybrał. Nie, to nie jest daleko, tak patrząc na postać, zobaczmy. Bo wcześniej, w zesz- w przedostatnim, znaczy w drugim odcinku mm, były przyspieszone walki z dwoma, czy z, znaczy nie z dwoma, tylko dwie bitwy z tymi, no, z łupieżca, z, nie wiem, jak on się nazywa, zapomniałem już. Gdzie to jest? Tao, Tarus, jaki, o właśnie, kurde. Z rzemieślnikami czy coś takiego, nie pamiętam. Z rozbójnikami i tak dalej. Co mnie goni? On by nie miał ze mną szans, ale nie chce mi się z nimi walczyć. O, tabór kupiecki. Dobra.
Mm, tak, skierować się do środka wsi. I jak będzie taki, jak najedziemy na jednego z y, ludzi, to tam powinien być niespokojny człowiek i to by był on. Bo tak często jest. Nie wiem, czy jest... Wkurza mi ten napis, y, znaczy F P S-y. I chyba wiem, gdzie on jest. <clears throat> Bo podobny quest wypełniałem i w takiej samej chyba wiosce to było. Nie wiem, wioski są podobne, ale jest trochę inna ta wioska. Zejdźmy sobie z konia. Dobra. Weźmy sobie to. To jest chyba on, bo on tak wygląda właśnie. Nie, starosta wsi. <laughs> Czekajcie, tutaj powinien jakiś stać w jednym miejscu. Ale wątpię, to jest jakaś kobieta, obywatel. Obywatel. Stoi tam w jednym miejscu jakiś... Dobra, weźmy sobie konia, bo to będzie długo trwać. Właśnie jak mówiłem, jedn... co to? Jednego questa sobie... Co, wyrzucam szable? Ej. O. Przepraszam, bo ja tu klawiszologię trochę... O, dobra. Szukajmy tego łotrzyka. Gdzie on jest? Wyjdź, nie chowaj się. Lol. Gdzie on jest? To jesteś ty. Nie obywatel. Tam jest jakiś... Nie, to on się rusza. Tu jest jakiś człowieczek. Ale to nie jest on. Może tutaj za jakimś domem? Nie mam pojęcia. Nie ma. Nie ma. No kurczę. Jeszcze może tego questa nie wykonam. <clears throat> O, pod tym drzewem? Ale to jest kobieta. Ale się nie mylę. To jest kobieta, ale to... Nie pamiętam, jak on się nazywał. To jest starosta wsi. Zobaczmy jeszcze tam. Za domami i tak dalej. To jest jakiś... Nie ma. Tam jeszcze zobaczę. Nie ma. No raczej za, za domem po co by był tak ukryty? Nie wiem. Jeszcze tam zobaczę, czekajcie. Ja ze starostą wsi porozmawiam. Tego nie wiadomo. <clears throat> Dobra. <clears throat> Przepraszam, bo jeszcze tu zobaczę, co tam jest. Czy tu jest? Nie ma. Dobra, to porozmawiajmy z starostą. Chodź tu. Yy.
A, nie mam na to czasu. No kurczę. Jeśli ktoś wie, gdzie jest ten rur, krzyżak, czy jakoś tak, no niech mi powie, bo to jest obywatel. O. Ja cię. Wszyscy tylko to samo mówią. Może jakaś obywatelka mi powie. Może go kryją, nie wiem. Może schowam broń. No chodź tu, chodź tu, czekaj. Nie wiem. Akurat sobie takiego questa wybraliśmy, że nie działa, że ten... No to ten odcinek był taki... Pff, że tak powiem, głupi strasznie. Tak po prostu, nie wiem, jak tak to powiem. A zawalczmy jeszcze z jakimiś tymi. <laughs> Kupuję konia. No ej, co ty mi, kolego? Odejść i poszukajmy jakichś rozbójników. No i by było na tyle, bo to jednak siedzieliśmy tu trochę czasu. Może jeszcze sobie najemnika jakiegoś zwerbujemy. No. Jest obóz najemników. No, szybciej. Strzelców i ludzi. Pięciu. Dobra. Fajnie. Spoko. <clears throat> Poszukajmy sobie jakiegoś tutaj. W następnym odcinku na pewno postaram się jakiegoś questa. Ale już sam dojdę do tego króla i mu powiem, że tam nie ma żadnego albo coś. Ten quest już sobie może sam dokończę, ten co dzisiaj rozpoczęliśmy, nie wiem. Może tutaj w tej wiosce? Zobaczmy. Kto to był? Nie. Nie, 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 nie. Dobra, porozmawiajmy ze starostą. <clears throat> Nie. Nie. Dobra. No to to by było na tyle niestety. Taki krótki odcinek. Chociaż nie wiem, ile on ma. Taki krótki odcinek, no dobra, nie przedłużając, cześć wam do następnego odcinka. Wiem, że to taki był trochę głupi, ale przynajmniej najęliśmy najemników i ja może sam dokończę ten quest, bo nie wiem, gdzie jest ten, ten, ten. Jakby ktoś wiedział, to napiszcie. Nie pamiętam, jak on się nazywał już. Jakiś rurka czy coś takiego. <laughs> Tatar chyba, czy coś takiego, nie pamiętam. No to to by było na tyle z tego odcinka. Cześć wam. Nara. <laughs>